Cześć kochani, nie zdążyłem jeszcze zmontować i opublikować wszystkich części swojej reakcji na wywiad profesor Grażyny Cichosz na kanale Rymanowskiego, a już słyszymy kolejne nafaszerowane błędami i niebezpieczną dezinformacją wypowiedzi tejże pani. Wczoraj na kanale doktora Mularczyka ukazał się taki filmik, do którego postaram się bardzo szybciutko odnieść i to nawet nie do całego filmiku, a w zasadzie chyba tylko do jednej minuty, ponieważ myślę, że mogę stwierdzić, że chyba w życiu nie spotkałem osoby tak omylnej i tak często kłamiącej, tak nie tylko często, ale gęsto kłamiącej i wprowadzającej w obieg błędne informacje jak profesor Cichosz. Trudno doszukać się nawet pojedynczego zdania, nie zawierającego choć jednego błędu. I powiem gorzej. Podejrzewałem, że stan umysłu profesor Cichosz wynika prawdopodobnie z zaawansowanej, postępującej demencji, że ona po prostu pewnych faktów już nie kojarzy, że ten umysł po prostu zwyczajnie szwankuje, prawdopodobnie na skutek spożywania masła, które tak bardzo lansuje, plus oczywiście fakt, że profesor generalnie mówi to, za co płaci jej branża, której interesy reprezentuje, czyli branża mleczarska, ale niestety może być jeszcze gorzej, ponieważ dotarłem do artykułu jej autorstwa i wydawałoby się, że w tekście pisanym, gdzie już ma możliwość przeanalizowania, czy też sprawdzenia, zweryfikowania podawanych przez siebie informacji, tudzież ktoś przed publikacją powinien poddać to analizie. I niestety okazało się, że nawet w artykule pisanym jest masa i to naprawdę prostych błędów, które dziecko powinno wyłowić. W innym czasie omówimy sobie tenże artykuł, czy też jego fragment, bo to też nie sposób, jest tam tak dużo tak prostych błędów, że ja myślę, że wobec tej sytuacji warto by wziąć pod lupę jej publikację, a nawet rozważam, jeszcze nie wiem w jakiej formie, dlatego na razie wstępnie to tylko sygnalizuję, rozważam coś w rodzaju petycji do jej uczelni, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, z prośbą o przeprowadzenie coś w rodzaju śledztwa w sprawie jej kariery naukowej. Czy oby analogiczne błędy do tych, które pojawiają się w jej dzisiejszych wypowiedziach i chociażby w tym artykule, do którego udało mi się dotrzeć, czy podobnie poważnych błędów faktograficznych nie odnajdziemy w tych publikacjach, które przyczyniły się do nadania jej tytułów naukowych. Bo trochę mi trudno uwierzyć, że stała się osobą tak nieprawdopodobnie omylną teraz, a w przeszłości pisała z sensem, trzymała się faktów. I jedno z dwóch.
Albo to, co się dzieje w tej chwili z profesor Cichosz, jest efektem demencji i ten proces dzieje się już od wielu lat i już miał miejsce w momencie opublikowania artykułu, do którego dotarłem. Albo to, co reprezentuje dzisiaj profesor Cichosz, jest jej cechą stałą. I ta omylność, która wręcz jest jej indywidualną cechą, towarzyszyła jej od zawsze. Tak więc wątek profesor Cichosz będzie kontynuowany na tym kanale. Tymczasem wysłuchajmy dwóch krótkich fragmentów z wywiadu, który ukazał się wczoraj na kanale doktora Mularczyka i pozwolę sobie szybciutko to skomentować.
Dieta wege jest bardzo dobra przez 2 tygodnie jako oczyszczenie przewodu pokarmowego.
Czyli zdaniem profesor Cichosz, ja od 6,5 roku nie odżywiam organizmu, tylko oczyszczam swój układ pokarmowy. A cóż to miałoby oznaczać? Z czego oczyszczam i czy skutkiem oczyszczania jest osiągnięcie rekordowej w moim życiu masy mięśniowej, również masy kostnej, no jak również w ogóle masy. Wielu moich znajomych jest weganami dłużej, niektórzy dekady. Ale zaś obserwujemy kulturystkę, która jest weganką od urodzenia. Nigdy w życiu nie spożyła białka odzwierzęcego. Czyli zdaniem profesor Cichosz ona całe życie tylko i wyłącznie oczyszcza swój układ pokarmowy, czyli urodziła się z brudnym układem pokarmowym i na skutek oczyszczania trwającego przez całe życie taką oto rozwinęła muskulaturę. No bzdura. Słuchamy dalej.
Pytania od lekarza.
Nie wiem, czy pani profesor słyszała, jak się wzbogaca wegetariańskie, wegańskie potrawy takie gotowe w słoiczkach w białko.
Może lepiej nie wiedzieć?
Jest coś takiego jak seitan. Brzmi bardzo ładnie, tak? A wie pani, z czego to jest robione?
Nie.
Z glutenu.
No to jakie białko?
Znaczy, nie, jest to białko, tylko zupełnie nieprzyswajalne.
O czym my mówimy? No tak, no ale nie zawiera lizyny. Nie zawiera znaczy zawiera w śladowych ilościach, nie zawiera aminokwasów rozgałęzionych, które budują nasze mięśnie i rezerwy energetyczne przy okazji, bo tu mamy spore rezerwy energii.
BCAA, mięśnie.
Przyswajalność tego białka jaka jest?
Asymptotycznie zbliża się do zera? <laughs>
Nie wiem, w jakim stopniu jest to oczyszczone, czy składniki antyżywieniowe typu inhibitor trypsyny, hemaglutyniny są z tego wypłukane.
Za chwilę skomentuję tę wypowiedź. Tymczasem w tle już możecie to analizować i się temu przyglądać. Wyświetla Wam się tabela porównanie wartości odżywczych wybranych białek, w tym glutenu pszenicznego, innych wybranych przeze mnie białek roślinnych, takich jak białko ziemniaczane, izolat białka sojowego, białko gryczane i porównujemy to z białkiem jaja kurzego oraz białkiem mięsa, w tym przypadku mięsa wołowego.
Widzimy, jaka jest strawność, jak również ten ostatni indeks oznaczający wartość biologiczną, za chwilę sobie to omówimy, ale również widzimy zawartość procentową kwasów rozgałęzionych BCAA w wybranych białkach i te trzy, konkretnie te trzy aminokwasy. Także już na pierwszy rzut oka widzimy, że wcale nie ma aż jakiejś takiej przepastnej różnicy pomiędzy glutenem a białkiem na przykład wołowym czy jajecznym. Zarówno jeżeli chodzi o strawność, jak i zawartość aminokwasów rozgałęzionych. Ale zanim przejdziemy do tej analizy, najpierw co uderza mnie od razu od pierwszych sekund. Po pierwsze, doktor Mularczyk mówi o jakimś wzbogacaniu słoiczków w białko. No tak nie jest. Albo produkt bazuje na sejtanie, albo nie. Jeżeli kupimy sobie słoiczek, załóżmy z fasolą, no to będzie to białko z fasoli. Jeżeli, tak jak na przykład ja, często kupuję kotlety na bazie białka grochowego, no to <laughs> będzie to białko grochowe. Nie ma jakiegoś wzbogacania w sejtan wszelkich produktów wegańskich. Każdy produkt ma swój własny skład i w tym także swoje własne <laughs> źródła białka. Zgadzam się oczywiście z tym, że gluten nie jest wysokiej jakości białkiem roślinnym. Jest to wręcz jedno z najniższej jakości białek. Dlaczego jest stosowany? No przede wszystkim dlatego, że pszenica jest tania, jest wszechobecna, jest uprawiana w naszym kraju, ale również i to w dużej mierze ze względu na swoje właściwości fizykalne, na konsystencję, na neutralny smak. Nikt nie broni białka pszennego, nikt nie twierdzi, że to jest białko wysokiej jakości, natomiast zarówno profesor Cichosz, jak i doktor Mularczyk grubo, grubo przesadzili, twierdząc, że jego strawność jest zerowa. No jakaż zerowa? Skoro widzimy, że na poziomie 75-85%, co z kolei wynika z gęstej sieciowej struktury, z dużą liczbą wiązań dwusiarczkowych, hydrofobowych, co utrudnia enzymom trawiennym dostęp do tych wiązań, utrudnia strawienie. No ale bez przesady. Trzymajmy się faktów, a nie jakichś przesądów. Co dalej mnie dziwi? Reakcja profesor Cichosz. Ona twierdzi, lepiej nie wiedzieć. Lepiej nie wiedzieć, jak są produkty wegańskie wzbogacane w białko. I to mówi rzekomy naukowiec. No mnie, moja ciekawość naukowa popycha ku temu, że ja chcę wiedzieć. Jeżeli ktoś mi mówi, że jakieś tajemnicze składniki są dodawane do produktów spożywczych, moją naturalną reakcją jest, ja chcę wiedzieć, chcę wiedzieć, co jest tam dodawane. Myślę, że jest to jej trwała postawa życiowa, że ona wielu rzeczy woli nie wiedzieć, aczkolwiek chętnie się na ich temat wypowiada.
Następna rzecz szokująca jest to, że kiedy słyszy słowo seitan, ona nie wie, czym to jest. No jak to? Przecież zabiera głos na temat diet roślinnych, więc powinna wiedzieć. Jest to wręcz jej obowiązkiem, żeby wiedzieć, co jest jednym z bardziej popularnych białek w diecie wegańskiej. Seitan jest popularny, czy to nam się podoba, czy nie. Jest stosowany i faktycznie kupimy szereg produktów na bazie seitana. Są to najczęściej produkty typu jakieś wegańskie zamienniki gyrosu, kebaba czy też kurczaka. Jak powiedziałam, wynika to głównie z konsystencji oraz neutralnego smaku białka pszennego. Kolejna szokująca sprawa, niewiedza profesor Cichosz na temat składu aminokwasowego. Jakby nie było, bardzo, ale to bardzo popularnego białka w naszej szerokości geograficznej, czyli białka pszennego. W Polsce pszenica produkowana jest masowo, więc no nie można być ekspertem od żywienia i nie znać aminogramu białka pszennego. Profesor Cichosz wprowadza w błąd, mówiąc, że brakuje mu lizyny. Potem się koryguje, mówi, że no jednak jest w śladowej ilości. Prawda jest taka, że tej lizyny faktycznie jest mało, ale absolutnie błędem jest mówienie, że brakuje, ponieważ żadnemu białku występującemu w naturze nie brakuje. Również błędem jest stwierdzenie, że występuje ono w śladowej ilości. Jest go po prostu mało i stąd tak niska ocena tego białka w tym indeksie Digestibility Corrected Amino Acid Score. Ponieważ indeks ten informuje nas zarówno o strawności, jak i o składzie aminokwasowym. A ten wynik jest tak niski z pewnością nie z powodu niskiej zawartości aminokwasów rozgałęzionych, ale właśnie ze względu na niską zawartość lizyny. Profesor Cichosz krytykuje gluten ze względu na rzekomy brak aminokwasów rozgałęzionych. Jak widzimy, ich absolutnie nie brakuje, jest ich co najwyżej mniej niż w białku odzwierzęcym. Ale co podkreślają liczni naukowcy i lekarze, akurat ta cecha jest jednym z największych plusów białek roślinnych. Jednym z największych powodów, dlaczego weganie żyją dłużej, rzadziej zapadają na choroby metaboliczne czy też układu krążenia. Ponieważ no właśnie aminokwasy rozgałęzione, ich wysoka podaż przyczynia się do rozwoju chorób metabolicznych, cukrzycy, insulinooporności, jak również chorób układu krążenia. Tak więc to jest ogromny plus i ogromna przewaga białek pochodzenia roślinnego nad białkami odzwierzęcymi. A który z tych aminokwasów jest tym najbardziej niebezpiecznym dla naszego zdrowia? Jest nim leucyna. I zobaczcie, akurat pod tym względem najbardziej się różni białko na przykład mięsa wołowego od chociażby glutenu.
Ponieważ zauważcie, że już nawet są mniejsze różnice w przypadku tych pozostałych aminokwasów. Największa różnica jest w przypadku leucyny. Leucyna jest aminokwasem, która powoduje o wiele silniejsze, potężniejsze wyrzuty insuliny niż biały cukier z cukierniczki. I o wiele bardziej i szybciej przyczynia się do rozwoju insulinooporności niż nadmierne spożywanie cukru. Więc tym bardziej w ogóle ten zarzut brzmi komicznie wręcz w ustach profesor Cichosz, która chociażby w ostatnim wywiadzie u Rymanowskiego powiedziała, że to insulina jest przyczyną otyłości, a nie nadmiar kalorii. No więc jeżeli insulina jest przyczyną otyłości, no to jak najbardziej powinniśmy unikać białek odzwierzęcych. I z tej tabeli chociażby wynika, że zwłaszcza białka mięsa wołowego, ponieważ tej leucyny jest tutaj wyraźnie za dużo, 9%. I nie dziwne, że stek wołowy ma wyższy indeks insulinowy niż chociażby jakiś tam batonik Snickers i wiele innych słodyczy. Jest wiele badań, nawet metaanaliz dowodzących, że osoby otyłe z insulinoopornością oraz z cukrzycą typu drugiego mają podwyższony poziom aminokwasów rozgałęzionych we krwi. Więc absolutnie wystarczą nam takie ilości, jakie odnajdziemy w żywności roślinnej i są to zdecydowanie bardziej bezpieczne dla nas poziomy. No i ostatnia kwestia. Profesor Cichosz zastanawia się, czy z seitana są wypłukane inhibitory trypsyny oraz hemaglutyniny. No i kolejna wpadka, ponieważ inhibitory trypsyny i hemaglutyniny znajdziemy przede wszystkim w roślinach strączkowych, w soi, w grochu. W nasionach zbóż jest ich niewiele. Co więcej, są one wypłukiwane z wodą, a skoro seitan jest skoncentrowanym glutenem, białkiem pszennym, to siłą rzeczy łatwo to sobie <laughs> wyobrazić, że ta skrobia musiała być wypłukana. No, a skoro była wypłukana, to również te śladowe ilości składników antyodżywczych, takich o jakich mówi profesor, zostały siłą rzeczy wypłukane, ale nie tylko te składniki są wypłukiwane z wodą, one również ulegają denaturacji i całkowitej dezaktywacji w trakcie obróbki cieplnej. Tak więc to, o czym profesor wspomina, czyli hemaglutyniny, występują praktycznie tylko i wyłącznie w surowych strączkach, fasoli, grochu, w soi. A ona zastanawia się, czy występują w seitanie. I to ma być fachowiec. Polacy słuchają jej słów, tak jakby ta osoba znała się na żywieniu. To wszystko w temacie na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.